Że to choroba i coś tam, coś tam, coś tam zaczął gadać i mnie wrzucali jako kurwa dowody tam, że a teraz młodzież to to ogląda, kurwa. Ja tam zerująca browara, nie? No po prostu powiem wam, zaczęło się robić, kurwa, niebezpiecznie, tak wam powiem, z tym moim piciem, nie piciem. No, zaczęło się robić nieprzyjemnie. Jest serio, zaczyna się, jest dramat, kurwa, wyciągnął to Nitro, znaczy wyciągnął to Azes, no Azes to wyciągnął, kurwa, zaczął to wrzucać w te shorty, kurwa, algorytmem poszły. Ja teraz nie wiem, kogo pozwać, YouTube'a, Azeza czy Nitra. Pato streaming, tak, jest pato streaming. Siedzę, szyję koce, jem makaron. Jestem pato streamerką.
Give it to me, I'm worth it.